Tego wstecz. Jeszcze chwila, jeszcze moment. Wrócą do nas dziś z powrotem. Nasze ruchy, nasze tańce. Oferuję udział w bajce. Jeden taniec, jedna noc. Jedna myśl i jeden krok. Ty i ja dziś sam na sam. Do tańca cię zapraszam. Jeden taniec, jedna noc. Jedna myśl i jeden krok. Ty i ja dziś sam na sam. Do tańca cię zapraszam. Jeden taniec. Dziękuję bardzo, Kamilos. Ja nie znam tej nowej Zaśpiewam ci starą. Kolczyki gdzieś podziałam. Noc. No i teraz proszę bardzo, po gimnastyce. Nie, kawiarenek jeszcze nie było, Munisiu.
Tylko teraz do